Witajcie, moi drodzy, w waszej ukochanej kuchni bez ściemy.
A co dziś jemy?
Dzisiaj w naszych zmaganiach pomoże nam koło i koło nam zadecyduje, w jakiej kwocie będzie nasze danie wykonane.
I można do przepisu użyć czatu G P T.
Nie, nie można.
Widzowie, proszę napisać Patrykowi w komentarzu, że Gosia może.
Nie, nie można. Nie można używać czatu G P T, nie można sprawdzać żadnych przepisów w książkach czy w telefonie, nic. Na żywioł, idziemy na żywioł. Po prostu losujemy. Dana kwota nam y, mówi, za jaką y, kwotę mamy iść sobie zrobić zakupy. Robimy zakupy, gotujemy, a później przychodzą dwie osoby, nasze koleżanki serdeczne, y, i będą wybierać, które z nas ugotowało lepiej, a co lepsze, nie będą wiedziały, które danie jest kogo.
Nie podoba mi się ten pomysł, bo nie umiem gotować.
Dlaczego? No to dasz radę. To jest kanał o gotowaniu. A ty nie umiesz gotować? Losujemy kwotę, za którą dzisiaj gotujemy. Ile?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych.
I widzowie, przypominamy, że jak no wypadnie zero, a ja mogę mieć takie szczęście, to gotujemy z tego, co mamy w domu. A w domu mamy światło w lodówce.
A nie mam za dużo. <laughs> Dawaj, losuj.
dziesięć złotych, serio?
Dyszka. Ej, ale to dobry będzie odcinek, bo teraz mamy za dziesięć i za piętnaście i możemy pokazać, że za to można też zrobić sobie obiad.
dziesięć złotych.
Ja mam piętnaście.
Dobrze, że nie zero. Dobra, ja czekam na Patryka, aż wróci ze swoimi zakupami. U mnie wyszło osiem osiemdziesiąt pięć, więc mamy zapas, ale musieliśmy zrezygnować z pietruszki, więc cóż, mam nadzieję, że coś jest w lodówce, chociaż trochę pietruszki, <laughs> bo chciałabym, żeby tam była pietruszka w tym przepisie. W jakim przepisie w ogóle? Ja nie mam żadnego przepisu. No i mam nadzieję, że w domu mamy czosnek, bo jest mi to potrzebne do sosu.
Jesteśmy już po zakupach i jestem załamany. Miałem piętnaście złotych. W sumie moje zakupy wyszły trzynaście czterdzieści, ale wielki kupiłem.
Ja za dziesięć złotych kupiłam dwa pomidory i gnocchi. Gnocchi, jak to się tam mówi.
<laughs> Zakupy życia.
Dwa pomidory, pięć złotych, rozumiecie to?
Kiedyś za pięć złotych to człowiek się bawił.
Masakra. No dobra, ale postaramy się z tego ugotować jakieś dwa dania, które zostaną ocenione później przez nasze koleżanki.
Ja robię pad thaia z makaronu na ramen, bo był tańszy. <laughs> Więc... Ale już jest gotowy, nie muszę go gotować, więc tylko go zaparzę.
No nie, no musisz go no, do wody ciepłej.
No. Mam słonecznik, mam coś tam, zaraz coś, coś się ogarnie, no.
Poczekaj, bo jak ty chcesz zrobić pad thai z jedną marchewką i ze słonecznikiem?
No.
Pad thai ma jakieś inne warzywo chyba jeszcze, nie?
A jak się robi pad thai? Ja nie wiem, jak się robi pad thai. Ja, ja pamiętam, że
Dobra, jednak chyba wygram ten odcinek, widzowie.
jest warzywko, jest warzywko, jest coś do pochrupania, jest makaron, jest sos sojowy. Jajko wezmę z lodówki, bo można chyba, nie?
Możemy wykorzystywać produkty, które mamy w domu.
No to ja jajko biorę.
Także no ja będę korzystała na pewno z czosnku, cebuli dymki i z pietruszki, więc może coś z tego będzie, widzowie.
A ja do swojego dodaję jajko. Dobra, a ja, jaki jest pomysł na twoje danie?
No jak można się domyślić? Ja robię gnocchi. Nie mam, nie mam, Patryk, chciałam kupić mascarpone, ale jak zobaczyłam, że mascarpone kosztuje siedem złotych, to stwierdziłam, że już mi nawet na gnocchi nie starczy.
Czekaj, nie mów nic. Ja wygadałem słonecznik z ziemi. <laughs> No, a ja robię tego pad thaia, ale totalnie nie znam przepisu na niego. Będę, będę się posiłkował jakąś tam wiedzą gdzieś z telewizji, gdzie zobaczyłem, że ktoś robił. Na szybko nie wiem, czy to wyjdzie.
No ja stwierdziłam, że postawię y, swoje wszystkie pieniądze <laughs> na dwa pomidory, dlatego że chcę, żeby to było bardzo pomidorowe, a pomidory w puszce były drogie i nie byłoby mnie stać na pomidory w puszce plus gnocchi. Także postawiłam na dwa pomidory malinowe polskie, moi drodzy widzowie. Zróbmy tak, że w opisie napiszemy Wam nasze przepisy, <laughs> jakie użyliśmy do tego odcinka i do tych dań. Oczywiście to będą y, przepisy właśnie, także musicie sobie wziąć poprawkę na te przepisy, ale napiszemy je w opisie.
Znaczy sami je stworzymy, te przepisy. Dobra, ja teraz kroję sobie cebulkę. Podsmażę ją na patelni. W ogóle mamy yy, woka.
Jedną patelnię. Mamy jedną patelnię.
Mamy jedną patelnię, ale ja woka używam, a ty używasz...
No, aha, aha, ty sobie to podgrzejesz na tym, dobra.
Tak.
Bo my mamy deficyt garnkowy, widzowie, dlatego że nie kupujemy nowych garnków, bo chcemy kupić nowe garnki na nową kuchnię.
Tak, no, w nowym domu, a zaczęliśmy kanał bez sprzętów. Nie wiem, czy marchewkę się do pad thaia kroi tak, jak to robię, ale pokroję je na paseczki.
No, to się y, trze na tarce na grubych oczkach.
No ja zrobię paseczki, to będzie mój przepis, tak? Jeszcze do tego czosneczek. Ogólnie ja uwielbiam gotować, ale pierwszy raz nie wiem, co robić. Czyli co? Mam sobie podsmażyć warzywka, tak?
No, wszystko na patelnię wrzucasz.
Na patelni.
Zalewasz sosem sojowym. No, ale dlaczego? Halo, proszę mnie, nie, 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 nie. O.
<laughs>
Szczwany lisek.
Prawie się udało, moi drodzy, prawie się udało. Mam na patelni trochę oleju, wrzucam te warzywka wszystkie, chwilkę je podsmażę w boku i dodam yy, tego sosu, później makaron, a na końcu jajco.
Mam już pokrojone pomidory, posiekany czosnek, cebulkę, więc teraz zabieramy Was na naszą część smażalniano-gotowaną.
Smażalnianą.
Ja podsmażam cebulkę z czosnkiem, zaraz wrzucimy sobie pomidory, ale chyba z części, część pomidorów zblenduję, żeby, wiecie, mieć taki, taki sosik z pomidorów. Dodaję część pomidorów, bo już mi się tutaj pali.
<laughs> I nie mogę uwierzyć w to, że robimy w tak małej kuchni naraz dwa dania.
No,
Zawsze robiliśmy to pojedynczo, nie? Słuchajcie, nie zamknęliśmy drzwi i właśnie przyszła jedna z degustatorek, a ma nie wiedzieć, kto co gotuje, więc bardzo proszę sobie teraz wziąć słuchawki, Paulinka, i nie słuchać, co my gotujemy.
już za późno. Wlałam zblendowane pomidory. Jeszcze chwilę to sobie tutaj e, podsmażymy. Dobra, bo ja oczywiście zapomniałam o pietruszce, zapomniałam tu przyprawić, także teraz sobie skroimy pietruszkę, wrzucimy, zaraz sobie to doprawimy, a w międzyczasie nastawimy sobie wodę na gnocchi.
Marchewka jest al dente. Ja już to sobie odstawiam i ten składnik dodam dopiero wtedy, kiedy już będzie u nas druga osoba, no.
Przed podaniem,
Ryzykuję i dodaję masło orzechowe.
bo widzowie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Szampana. To masło się nie rozpuszcza tu.
Gnocchi potrzebują dwie minuty. Ja myślę, że już w sumie możemy je nawet wyciągać. O nie, serio nie wrzuciłam pięciu klusek? Dobra, zrobimy tak, że łyżkę jogurtu greckiego damy na sam wierzch i to jeszcze przyprawimy pietruszką. Nie przyprawimy, tylko ozdobimy.
To jest smaczne, dobrze doprawione.
Makaron też jest bardzo dobry. Brakuje mięska, ale no domyślam się, że za tą kwotę ciężko było dobić białeczko.
<laughs> Ja nie wiem.
Nie no, zdecydowanie mi się makaron bardziej yy, podobał.
Tu mi za... A mi zbyt orzechowo, za dużo orzechów. Mi tu sam orzech czuję.
A tu sama kluska.
Dla mnie chyba lepsze jest to, bo jest takie lżejsze, troszkę ze względu na pomidory, takie bardziej letnie.
Dla mnie tutaj jest za mało smaku i jest no rzeczywiście takie delikatne, po prostu letnie danie.
Mhm.
To które wybierzesz?
Ja zdecydowanie makaron.
To teraz, które jest czyje?
Nie, myślę, że makaron gości.
No ja nie wiem. Ja też trochę myślę, że makaron Gosi, a to Patryka.
Okej, a jakie danie jest za jaką kwotę?
dziesięć i piętnaście.
To piętnaście?
To danie jest tańsze.
To myślisz, że tańsze?
Mhm. Nie.
O, sam makaron, yy, marchewka, szczypiorek. Mi się wydaje, że to jest tańsze.
Hmm.
Pomidory w dzisiejszych czasach są drogie.
Dwa pomidory, pięć złotych, rozumiecie to?
Mamy wygląd i smak yy, jednakowo, tak?
Mhm.
Jest jeden jeden. Obstawiacie, że to jest za piętnaście, to jest za dziesięć.
Mhm.
To jest na odwrót, to jest za dziesięć, to jest za piętnaście. To obstawiacie, że jest kogo?
I?
Twoje, Patryk.
A to moje.
Twoje, a to Gosi.
I jest na odwrót.
Jest na odwrót. Serio?
<laughs> Sos sojowy sam prawie osiem złotych kosztuje, ja musiałem go kupić.
Serio?
Tu jest sos sojowy.
No jest.
Czuć, nie, sos sojowy czuję.
I ja nie czułam w ogóle.
Ja czułam.
Mm.
Ja pierwszy raz robiłem pad thai, ja nawet nie wiem, czy dobrze to zrobiłem.
Czuć.
Ogólnie spoko, tylko ten makaron taki do rosołu bardziej.
Bo ten makaron jest...
Do ramenu.
Yy...
Dobra.
Nie, ale serio, spoko.
No dobra, dziewczyny testowały, więc teraz czas na nas. A ja testuję teraz swoje.
Ale daję śmietaną te twoje.
Ale jest dobre!
Ale mi moje też smakuje.
Ej, wyszło mi.
Dawaj.
Ja się trochę boję tego kosztować, tak szczerze.
Dlaczego? E!
Bo wiem, co tam dodałeś.
No co dodałem? Jajko? I sos.
Mm.
No jest spoko.
Twoje też mi mega smakuje. Bez kitu wię- ciut więcej sosu sojowego by się przydało. I tego orzecha by tak nie było czuć, ale bez kitu jest dobre.
A ja tu są praktycznie same pomidory i pietruszka i to jest dobre. Powiedz to.
Ciężko by było faktycznie wybrać. Obydwa są bardzo dobre. No i ciężko by było wybrać ze względu na to, że to są dwie różne kuchnie. Totalnie dwie różne kuchnie.
No. Dziewczyny miały ciężkie zadanie, tak naprawdę. To już jest koniec odcinka. Dziękujemy, że byliście do końca.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i zasubskrybować kanał oraz nasze Instagramy. Dziękujemy bardzo dziewczynom, że wzięły udział w naszym odcinku. Bardzo to doceniamy, więc teraz mogą sobie zjeść te dania.
Tak, dały radę. Widzimy się w następnym pa.